Tu.
Dobrze, tylko żeby też Marka było
Liderko listy, chłopaki.
Będzie go widać spokojnie. Słuchajcie,
Nie, ja dzisiaj jestem ewidentnie nie w formie.
my już też nie mamy siły.
<clears throat> Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej Lewicy. Lewica jest w trasie. Byliśmy dzisiaj w Płocku, przyjechaliśmy prosto z Płocka tutaj do Żuromina. Przyjechaliśmy do Państwa naszym lewicobusem, bo okazuje się, że nie moglibyśmy tutaj przyjechać inaczej. Żuramin jest jeden z tych miast na mapie Mazowsza, na mapie Polski, które są wykluczone transportowo, z których nie da się w łatwy sposób dostać do większych miast, do Płocka czy tym bardziej do Warszawy. Lewica przyjeżdża do takich miast z bardzo konkretną propozycją, z propozycją stworzenia prawdziwej siatki połączeń autobusowych i kolejowych. Autobus w każdej gminie i pociąg w każdej powiecie. Nie tylko taki, który tam jest raz dziennie, ale przyjeżdża wtedy, kiedy to jest wygodne dla mieszkańców, żeby mogli wygodnie dojechać do szkoły, do pracy, do lekarza, ale też po prostu na zakupy czy na spotkanie z przyjaciółmi. Bo brak publicznego transportu oznacza wykluczenie mnóstwa ludzi, tych, którzy nie mogą z wielu powodów korzystać z samochodu. Oznacza, że osoby starsze, które już z samochodu korzystać nie mogą, mają ogromnie utrudniony dostęp i do lekarza, i do kultury. Oznacza, że młodzi ludzie, którzy jeszcze nie mają prawa jazdy albo nie stać ich jeszcze na samochód, nie mają możliwości, żeby zostać na zajęciach dodatkowych w szkole albo po prostu spędzać czas z przyjaciółmi. Tak się nie da żyć, a wiele osób dzisiaj tak żyje. Dzisiaj zatem domagamy się i będziemy walczyć o to w przyszłej kadencji Sejmu. Będziemy wprowadzać to do agendy najbliższego rządu, żeby polityka transportowa, dobry transport publiczny dla każdego stał się rzeczywistością, a nie tylko bajką o żelaznym wilku. Lewica przekonuje, że to jest możliwe, że to można zrobić i my to zrobimy.
Szanowni Państwo, ale jesteśmy tutaj dzisiaj u Was z bardzo dobrą wiadomością. Dzisiaj mamy Międzynarodowy Dzień Legalnej Aborcji. Za mną są tabliczki Troska i nowoczesność. I to jest właśnie takie, to bardzo ładnie oddaje to hasło legalnej aborcji bez kompromisów. My jako Lewica mówimy jasno. Prawa kobiet to jest coś, na czym nam bardzo zależy. Prawa kobiet są w naszym DNA. Jeżeli chodzi o prawa kobiet, to my na Lewicy jesteśmy w tym wiarygodni. To my na Lewicy, jako w zasadzie jedyne ugrupowanie w tej ostatniej kadencji, złożyliśmy konkretne ustawy, które rozwiązują problem praw kobiet, który mamy od wielu, wielu lat. Bo umówmy się Państwo, Na to, że tych praw kobiet nie było, tej pełni praw kobiet nie było też przed 2015 rokiem. Ja pamiętam, jak jeden z liderów opozycji demokratycznej powiedział, że wróćmy do tego, co było. Nie, my na Lewicy mówimy jasno i wyraźnie. Nie ma powrotu do tego, co było przed 2015 rokiem. My na Lewicy mówimy legalna, bezpieczna, darmowa aborcja dla każdej kobiety. Ale nie tylko. Bezpłatne środki antykoncepcyjne, bezpłatna tabletka dzień po i oczywiście bez recepty. Bardzo dobra opieka okołoporodowa, bezpłatne znieczulenia, jeżeli kobieta jest w ciąży i o takie znieczulenie poprosi. Edukacja seksualna w każdej szkole, edukacja, która będzie uczyć nasze dzieci, czym jest zły dotyk, czym jest zabezpieczenie przed niechcianą ciążą i czym są na przykład choroby weneryczne. To nie są tematy tabu, o tym trzeba mówić i trzeba uczyć nasze dzieci. My na Lewicy mówimy również, że prawa kobiet będą wtedy w Polsce, kiedy państwo będzie całkowicie świeckie. Nie może być tak, że kobieta idzie do szpitala i dowiaduje się, że nie może być dokonany zabieg przerywania ciąży, ponieważ lekarz podpisał klauzulę sumienia i w związku z tym, że wierzy w tego czy innego Boga, to nie będzie dokonywał zabiegów medycznych. Klauzula sumienia powinna zostać zlikwidowana. I w ten Międzynarodowy Dzień Legalnej Aborcji mówimy do Was, kobiety, mówimy do Was, siostry, babki, ciotki, koleżanki z Żuromina i okolic. Idźcie na wybory 15 października i zagłosujcie na posłów i posłanki Lewicy, ponieważ my jesteśmy gwarancją tego, że ta bezpieczna, legalna, darmowa aborcja po prostu w końcu będzie. I miło mi jest poinformować, że jesteśmy w Żurominie, a liderką naszej listy tutaj w tym okręgu jest Paulina Piechna-Więckiewicz, bardzo merytoryczna, bardzo pracowita i w zasadzie bardzo dobra osoba. Paulina Piechna-Więckiewicz <laughs> w zasadzie, tak, bo to jest kluczowe.
W polityce dużo. W zasadzie to jest dużo.
Paulina Piechna-Więckiewicz przez te ostatnie 4 lata była dyrektorką naszego klubu poselskiego i myślę, że wielu z Państwa nie wie, co to znaczy być dyrektorem biura poselskiego, ale to jest naprawdę bardzo ciężka, odpowiedzialna robota i wszyscy bardzo to doceniamy i bardzo się cieszymy, że Paulina jest teraz liderką tej listy i Paulino, zapraszam Cię tutaj, jesteśmy mega dumni z Ciebie i wiemy, że zdobędziesz ten mandat.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w Żurominie. Ja oraz mój kolega Marek Budzich liderujemy liście w okręgu płocko-ciechanowskim. Ja jestem jedynką, Marek jest dwójką i prowadzimy drużynę Lewicy do zwycięstwa, bo innego scenariusza sobie tutaj nie wyobrażamy.
Wspomniane już zostały prawa kobiet, o tym mówiliśmy dzisiaj w Płocku. Magdalena Biejat wspomniała o wykluczeniu komunikacyjnym, które dotyka ponad 13 milionów Polek i Polaków. No i oczywiście tutaj na Mazowszu, tutaj też w okręgu płocko-ciechanowskim szczególnie, tym problemem jesteśmy dotknięci. Chcemy doprowadzić do sytuacji, w której rzeczywiście siatka połączeń w ramach transportu publicznego, dostępnego dla wszystkich, będzie wreszcie miała sens. I dodam tutaj, bo to też jest bardzo ważne w tym okręgu, że powstawanie tej siatki, uzupełnianie tej siatki zawsze będzie odbywało się w ramach konsultacji społecznych, jawnie i transparentnie, w trosce o każdego członka społeczności, czy mazowieckiej, czy w całym kraju, bo w okręgu płocko-ciechanowskim są już ludzie doświadczeni tym, jak wyglądały konsultacje w sprawie CPK Zjednoczonej Prawicy, więc my obiecujemy, że doprowadzimy do tego, że ta siatka połączeń pociągowych, autobusowych będzie działać, ale to wszystko będzie w uzgodnieniu z państwem, tak żeby nie kończyło się to tragediami i żeby było to transparentne i żeby nie okazywało się, że ktoś po prostu na tym zarabia grube tysiące złotych w powołanych specjalnie do tego spółkach. Ale ponieważ jesteśmy w Żurominie i tutaj liderem naszym od dawna już jest znakomity polityk mazowiecki, radny z doświadczeniem również zawodowym, związanym z rolnictwem między innymi, więc chciałabym oddać głos teraz moim koledze Markowi Budzichowi.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie jako gospodarz tego terenu w Żurominie. Cieszę się bardzo, że ekipa Lewicy zawitała do najmniejszego, ale dla nas najbardziej ukochańszego powiatu, czyli powiatu żuromińskiego. Szanowni Państwo, w Towarzystwie Ogólnokrajowych Mediów spotkaliśmy się 2 lata temu. To była wiosna, gdzie na terenie powiatu żuromińskiego szalała ptasia grypa. Był to olbrzymi problem. Wtedy wspólnie z posłami, z marszałkiem Czarzastym obiecaliśmy, że klub Lewicy rozpocznie pracę nad ustawą odorową. I dzisiaj, stojąc tutaj przed Państwem, chciałbym powiedzieć, że dotrzymaliśmy słowa. Ta ustawa powstała. Miałem wielką przyjemność tą ustawę wspólnie z posłem Arkadiuszem Iwaniakiem prezentować w Sejmie. Ustawa została złożona. Niestety marszałek Sejmu, jak większość projektów Lewicy, schowała tą ustawę do szuflady. Ustawa, która daje dużo instrumentów samorządom, aby one mogły decydować, gdzie mogą powstać fermy, które są uciążliwe.
Wtedy samorząd decyduje, czy będzie to uciążliwość dla społeczeństwa, czy nie. Więc pokazujemy tutaj, że to, co mówimy, pomimo tego, że Lewica nie rządziła w kraju przez ostatnie 4 lata, to prace nad ustawą się rozpoczęły i zakończyły. Ja tutaj w swoim imieniu i mieszkańców Żuromina, w związku z tym, że są z nami posłanki, chciałbym bardzo gorąco podziękować za ten projekt ustawy, który przygotowaliście i który został złożony. Powiat żuromiński to powiat typowo rolniczy, w którym jest też dużo problemów, jeżeli chodzi o rolników, szczególnie w ostatnich 2 latach. Ceny zbóż, które są w kraju teraz, są tragiczne. Ludzie trzymają zboże, bo nie ma sensu go sprzedawać. Tak samo jeżeli chodzi o producentów mleka. Jest dramatyczna cena mleka, mleko spada. Jeżeli dalej będzie polityka prowadzona w ten sposób, to doprowadzimy w kraju do tego, co doprowadzono z trzodą chlewną, że wszystkie prosięta są sprowadzane tak naprawdę z zagranicy, nie ma rodzimej produkcji. Kwestia wykluczenia komunikacyjnego, to co tutaj koleżanki powiedziały, jak najbardziej. Dzisiaj do Olsztyna, do Warszawy, do Płocka, oprócz prywatnych linii nie sposób się dostać. Potrzebne nam jest to tutaj porządne połączenie po to, żeby młodzież nie wyjeżdżała stąd na stałe, ale aby mogła dojeżdżać do pracy, do tych ośrodków, w których jest więcej zakładów pracy, chociażby czy w Mławie, czy w Warszawie, czy w Płocku. Także ja jeszcze raz bardzo dziękuję koleżankom za to, że tutaj dzisiaj do nas przyjechałyście. Jeżeli są jakieś pytania, czy koleżanki chciałyby coś dodać, to bardzo proszę.
Dzięki, Marek.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania do nas?
Tak. Do pani poseł chyba szczególnie.
Tak.
Jak pani ocenia poziom agresji tej debaty obecnie, którą obserwujemy i pomiędzy politykami, ale także i wyborcami, gdy widzą kogoś właśnie z opozycji na przykład?
Panie redaktorze, powiem szczerze i mówię tutaj za całą lewicę. Ta agresja słowna, która jest, ten hejt, który się wylewa, to jest coś, czego my na lewicy nie chcemy. My widzimy po pierwsze, że ludzie naprawdę mają już dosyć tej nawalanki, tego hejtu, takiego, nie wiem, oskarżania siebie jeden na drugiego. Ludzie tego nie chcą. Ludzie chcą stabilności, chcą spokoju i chcieliby w końcu usiąść przy stole i przy tym stole zacząć rozmawiać. My też na lewicy mamy też jasny pogląd odnośnie tego, kto przewraca stolik, a kto stolika nie przewraca. My na lewicy mówimy, że do stołu trzeba po prostu usiąść, niezależnie od tego, jakie się ma poglądy. Trzeba usiąść i zacząć rozmawiać, żeby nie było właśnie tej kłótni, tego hejtu, ponieważ my w Polsce Jesteśmy tacy sami, nie różnimy się między sobą. Polska jest naprawdę szeroka, głęboka, bardzo pojemna i w tej Polsce znajdzie się miejsce dla każdego i dla każdej. I naprawdę nie ma znaczenia, czy ktoś jest z PiS-u, czy ktoś jest z Platformy, z Lewicy, z PSL-u, czy od Hołowni. Naprawdę to nie ma znaczenia. W Polsce jest miejsce dla każdego i dla każdej. I mamy taką nadzieję, że jednak gdzieś do głów, szczególnie tych osób, które namawiają do tego hejtu, tak, zapuka rozsądek, dlatego że my też boimy się, że ten hejt, który przeniósł się już niestety na ulicę, może doprowadzić do tragedii. My tego nie chcemy, jesteśmy jak najdalej od tego i też apelujemy, żeby szanować siebie nawzajem, żeby po prostu nic złego się nikomu nie przydarzyło.
Czyli przykład może iść od polityków, jeśli między nimi będzie debata merytoryczna, spokojna, to i to przejdzie dalej.
Panie redaktorze, pełna zgoda. Politycy powinni być takim wzorem do naśladowania i oczywiście my nie odpowiadamy za całą klasę polityczną, ale też jest nam bardzo często wstyd za niektórych polityków, którzy na przykład, nie wiem, wyzywają się wzajemnie, tak? Albo krzyczą na siebie, albo przerywają sobie konferencje. To nie jest styl polityki uprawiania przez polityków i polityczki lewicy. Przykład powinien iść z góry, każdy z polityków i z polityczek powinien mocno się zabić w pierś i zrobić wszystko, żeby być przykładem dobrego zachowania, bo przecież państwo na nas patrzycie, ludzie na nas patrzą. Powiem jeszcze raz, my na lewicy jesteśmy przeciw agresji, przeciw hejtowi, przeciw tej nawalance. Mamy serdecznie tego dosyć. Chcemy naprawdę spokojnej, merytorycznej debaty, chcemy uśmiechu, chcemy radości i też staramy się przedstawiać tę wizję Polski zupełnie inną, takiej Polski przyjaznej, radosnej, Polski dla wszystkich, dla każdej i dla każdego. Dziękuję.
Jest nauczycielem szkoły średniej
Nic nie słychać.
i chciałabym się dopytać, jaki pomysł ma Lewica na szkolnictwo zawodowe? Bo to, co się dzieje ze szkolnictwem zawodowym, to wiemy,
Oczywiście, tak. Tak, szkolnictwo zawodowe jest w ogóle wielkim nieobecnym w dyskusjach o edukacji. Zdajemy sobie z tego sprawę. Tak. I konieczne jest dofinansowanie szkół zawodowych, ułatwienie współpracy z firmami, tak żeby te młodzi ludzie, którzy się kształcą w szkołach zawodowych, rzeczywiście mogli chodzić na praktyki, które dadzą im praktyczną umiejętność, praktyczne umiejętności. Potrzebne jest zdecydowanie, oczywiście tak jak we wszystkich szkołach, podniesienie pensji nauczycieli, bo sposób przyciągnięcia nauczycieli, tych nauczycieli zawodowych, którzy znają się na swoim fachu, no to jest zapłacenie im odpowiednich pieniędzy, żeby rzeczywiście mieli na to szansę. Ja jestem przedstawicielką Partii Razem w naszej koalicji lewicowej i my w Partii Razem poświęciliśmy szkołom zawodowym i technikom całą część naszego programu edukacyjnego, bo uważamy, że Że trzeba wreszcie zwrócić uwagę tylko na to, że to nie jest tak, także na to, że to nie jest tak, że wszyscy idą do liceów, wręcz przeciwnie, większość młodych ludzi kształci się dalej w technikach i dzisiaj brak wyposażenia, niedofinansowanie i kadry, i samych szkół, brak możliwości zdobywania nowoczesnej wiedzy i praktycznej wiedzy w trakcie nauki jest po prostu uderzający i mówią nam o tym i nauczyciele, i uczniowie. Więc zdecydowanie, no niestety, jak często w Polsce pieniądze, ale też ułatwienie współpracy między różnymi instytucjami, między pracodawcami i szkołami jest dla nas też kwestią ważną.
Współpraca tak, ale tu chodzi o sposób ściągnięcia młodych nauczycieli, młodych inżynierów.
Tak, oczywiście, tak, ale to jest kwestia, oczywiście, ale to jest właściwie gdzie nie spojrzymy, bo oczywiście, to jest kwestia i
Idzie do szkoły, ma mniej niż minimum.
oczywiście, to jest kwestia szkół, to jest kwestia wszystkich szkół, ale w szkołach technicznych i zawodowych to jest oczywiście tym ważniejsze, bo mówimy o specjalistach, ale no to samo dotyczy właściwie każdej dziedziny funkcjonowania państwa. Ja byłam w częstym kontakcie z szefem Urzędu do Spraw Cudzoziemców, który mówił mi, że na przykład w tej chwili jest ogromny problem z procedowaniem chociażby papierów od imigrantów, żeby sprawdzić, kto do nas przyjeżdża, żeby szybko procedować te wnioski, bo nie mają ludzi, bo ludzie, którzy są wysoko wykwalifikowani, którzy mówią w różnych językach i są w stanie się z tymi migrantami dogadać, dostają 3 razy lepsze zarobki gdzie indziej. To samo dotyczy chociażby pracowników instytucji Państwowej Inspekcji Pracy, którzy również w prywatnym sektorze ze swoimi kompetencjami, zwłaszcza ci, którzy kontrolują zakłady właśnie takie bardziej specjalistyczne w konkretnych branżach, po prostu na prywatnym rynku gdzieś dostają dużo lepsze pieniądze i idą tam. Więc państwo nie będzie dobrze funkcjonować ani w obszarze nauki i edukacji, ani w żadnym innym, jeśli nie zacznie być dobrym pracodawcą i nie zacznie konkurować wynagrodzeniami z prywatnymi firmami. To jest dla nas oczywiste i mamy świadomość, że dokładnie ten sam problem jest w szkołach zawodowych i technikach.
I minister Czarnek musi odejść.
Wiadomo, minister Czarnek musi odejść.
Wiadomo, i minister Czarnek musi odejść.
To jest jeden z warunków.